Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj robimy szybkie porównanie mini statywów Joby oraz Switchpoda. Jeżeli jesteście ciekawi, który z nich wypada lepiej, zostańcie do końca filmu. Obydwa statywy są podobnej wielkości. Wagowo nie ma między nimi zbyt dużej różnicy. To, co je odróżnia, to udźwig. W Joby jest to nieco ponad trzy kilogramy, natomiast w Switchpodzie według producenta jest aż czterdzieści pięć kilogramów, chociaż muszę przyznać, że ciężko mi w to uwierzyć. Wszystko to za sprawą materiału, z którego dany statyw jest wykonany. W przypadku Switchpoda mamy aluminium. Jak widzicie, mamy tutaj sztywną konstrukcję, która zajmuje bardzo mało miejsca po złożeniu i ten statyw mieści się w każdej możliwej kieszeni w waszym plecaku czy w waszej torbie. W przypadku Joby wygląda to niestety nieco inaczej, ponieważ tutaj po złożeniu ten statyw zajmuje trochę więcej miejsca i objętościowo jest on niestety trochę większy. W przypadku Joby proces składania oraz rozkładania zawsze zajmuje kilka dobrych chwil. Tutaj trzeba te nóżki podginać, trzeba je wyprostować i bardzo często jest tak, że trzeba robić poprawki. Później jeszcze trzeba sobie wszystko wypoziomować, żeby aparat stał w miarę stabilnie, a i tak jest szansa, że się przewróci. W przypadku Switchpoda tego problemu nie ma. Tutaj proces rozkładania zajmuje trzy sekundy i zrobione. Za to trzeba się liczyć z tym, że przy składaniu i rozkładaniu mamy taki charakterystyczny dźwięk i przy niektórych nagrywkach może być to nieco uciążliwe. Plusem Joby w teorii jest możliwość montażu na każdej płaszczyźnie, chociaż ja muszę przyznać, że zawsze miałem jakiś taki wewnętrzny opór i na chwilę obecną nie zamontowałbym tego statywu na latarni czy załóżmy na gałęzi z podpiętą R pięć. Warto pamiętać o tym, że te nóżki po jakimś czasie się wyrobią i mają one taką tendencję do rozjeżdżania się, coś jak nogi u małej żyrafy. Albo bardzo często jest też tak, jak macie zamontowany aparat, że ten statyw będzie wam się przechylał i przewracał. Zresztą to zawsze fajnie pokazywał Casey na swoich filmach. Ilość zniszczonego sprzętu oraz obiektywu powinna dać wam do myślenia. Switchpod z kolei nadaje się tylko i wyłącznie do powierzchni płaskich. Wprawdzie możemy wyposażyć ją w oryginalną głowicę albo zamiennik, żeby tym aparatem obracać na kilka możliwych stron, ale tutaj ilość ruchów niestety jest ograniczona. Cenowo niestety mamy dosyć dużą rozbieżność. Warto również pamiętać o tym, że Switchpoda w Polsce nie kupicie i jeżeli bylibyście zainteresowani takim statywem, to zostają wam zakupy przez oficjalną stronę producenta, ewentualnie przez Amazona. I tutaj niestety trzeba liczyć się z dodatkowymi kosztami w postaci wysyłki oraz ewentualnym cłem. Z Joby natomiast jest dużo łatwiej, ponieważ taki statyw jest dostępny od ręki. Możecie go kupić w jakimś sklepie stacjonarnie albo przez internet. Plus mamy kilka różnych wersji pod kilka różnych kamer i do tego dochodzą jeszcze różne dodatkowe akcesoria. Tutaj niestety mamy tylko i wyłącznie jeden statyw, jedną głowicę i na tym w zasadzie się kończy. Podsumowując, w moim przypadku wybrałem Switchpoda. Wynika to z faktu, że Joby mi się trochę przejadł i też nie mam zbytnio cierpliwości do składania oraz rozkładania tych nóżek. W przypadku Switchpoda wszystko jest dużo szybsze, dużo sprawniejsze i też wizualnie ten statyw jakoś bardziej mi się podoba. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, piszcie śmiało, ja postaram się na wszystko odpowiedzieć i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.